Cześć, z tej strony Bartek i witam Was w kolejnym materiale. Kontynuujemy dzisiaj serię o przekaźnikach bistabilnych relpol. Zapraszam! W poprzednim odcinku poznaliśmy standardowe wykonania tych przekaźników. Kto jeszcze nie widział poprzedniego odcinka, no to zachęcam do zapoznania się z tamtym materiałem. Dzisiaj na warsztat bierzemy przekaźniki bistabilne z pamięcią. Na warsztat bierzemy dziś cztery przekaźniki. Są one zbliżone wyglądem do siebie, więc pokażę Wam, czym się różnią, jak je podłączyć i jak działają. Pierwszy przekaźnik to R P B jeden P M A dwieście trzydzieści. To przekaźnik bistabilny z pamięcią położenia zestyku. W budownictwie komercyjnym i mieszkaniowym wykorzystujemy go do sterowania odbiorników przy pomocy łączników. Ja najczęściej wykorzystuję go do sterowania oświetleniem. Ten model zasilany jest napięciem sieciowym dwieście trzydzieści woltów. Przed podłączeniem wybieramy, czy do sterowania użyjemy impulsu z przewodu neutralnego czy z fazowego. Ja wykorzystam sterowanie fazą. Przewód fazowy podłączamy pod zacisk A jeden. Przewód neutralny pod zacisk A dwa. Jeden zestyk łącznika sterującego podłączamy pod zacisk fazowy. Drugą stronę łącznika podłączamy do zacisku S. Przyciski podłączamy ze sobą równolegle. Możemy podłączyć wiele przycisków do jednego przekaźnika bistabilnego. Oświetlenie, którym będziemy sterować, podłączamy do dolnych styków przekaźnika. Na styk oznaczony numerem piętnaście podajemy zasilanie, a do styku osiemnastego podłączamy przewód fazowy lampy. Podajemy napięcie na aparat. Jego obecność sygnalizowana jest świeceniem zielonej kontrolki. Stan przekaźnika sygnalizowany jest kontrolką żółtą. Naciśnięcie któregokolwiek przycisku łącznika spowoduje załączenie oświetlenia. Ponowne naciśnięcie któregokolwiek przycisku spowoduje wyłączenie oświetlenia. Jeśli w czasie, gdy oświetlenie jest załączone, nastąpi zanik napięcia, to po ponownym podaniu napięcia zasilania przekaźnik powróci do pozycji sprzed zaniku zasilania, gdyż zapamiętuje on pozycję zestyków. Dla przekaźników R P B jeden P M U dwadzieścia cztery i R P B jeden P M A dwieście trzydzieści do sterowania możemy wykorzystać przyciski podświetlane. Pamiętajcie, że sumaryczny prąd pobierany przez podświetlenie nie może przekroczyć pięciu miliamperów. W praktyce oznacza to, że możemy podłączyć do przekaźnika około piętnastu przycisków z podświetleniem tradycyjnym zrealizowanym w oparciu o neonówkę. Przekaźnikiem możemy sterować urządzenia o znamionowym prądzie do szesnastu amperów.
Gdy potrzebujemy takiego przekaźnika, ale zasilanego niskim napięciem stałym lub zmiennym o wartości dwudziestu czterech woltów, stosujemy model R P B jeden P M U dwadzieścia cztery. Ja pokażę podłączenie w przypadku użycia zasilania dwudziestu czterech woltów prądu stałego. Plus zasilania podłączamy do zacisku A jeden, a minus do zacisku A dwa. Skoro do A jeden podłączyliśmy plus, to konsekwentnie musimy się tego trzymać i przycisk sterujący podłączamy do plusa. Powrót z łącznika podłączamy do zacisku oznaczonego literą S. Zestyk wykonawczy może być zasilany niezależnie napięciem innym niż użyte do zasilania i sterowania. Przydaje się to do poprawy bezpieczeństwa, gdyż sterowanie urządzeniem sieciowym dwustu trzydziestu woltów może odbywać się napięciem bezpiecznym dwudziestu czterech woltów. Prąd obciążenia zestyków przekaźnika wynosi również do szesnastu amperów, a jego działanie jest identyczne jak w wersji zasilanej i sterowanej napięciem sieciowym. Dostępny jest również przekaźnik uniwersalny o oznaczeniu R P B jeden P M Uni. Ma on uniwersalne napięcie zasilania. Możemy podłączyć go do napięcia stałego lub zmiennego o wartości od dwunastu do dwustu czterdziestu woltów. Posiada on jeden zestyk przełączny. Prąd znamionowy obciążenia zestyków wynosi do szesnastu amperów. Jego uniwersalność polega również na wyborze funkcji. Przy pomocy potencjometru wybieramy, czy przekaźnik ma działać w trybie normal, czyli z pamięcią, czy w trybie reset, czyli bez pamięci. Jego podłączenie jest identyczne jak we wszystkich innych przekaźnikach. Tutaj można łatwo zauważyć, czym różni się przekaźnik z pamięcią od tego bez pamięci. Spójrzcie. W przypadku ustawienia trybu z pamięcią, przy utracie zasilania przekaźnik zapamiętuje pozycję zestyków. Po powrocie napięcia zasilania zestyk będzie się znajdował w tej samej pozycji jak przed zanikiem napięcia. W przypadku ustawienia trybu przekaźnika bez pamięci, po utracie zasilania zestyk przekaźnika będzie rozwarty.
Taki uniwersalny przekaźnik dostępny jest również w wersji InRush, czyli ze wzmocnionym zestykiem przekaźnika. Ma on oznaczenie R P B jeden Z M I Uni. Dostępny jest jeden zestyk zwierny, który odporny jest na udary prądowe wynikające z załączania na przykład oświetlenia L E D. Potrafi on wytrzymywać osiemdziesiąt amperów w czasie dwudziestu milisekund. Długotrwale jego prąd znamionowy wynosi do szesnastu amperów. Jeśli chodzi o podłączenie i działanie, wygląda ono dokładnie tak samo jak w wersji standardowej. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam poznać różnicę między konkretnymi modelami przekaźników. Gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania, no to zadawajcie je śmiało w komentarzach. Na dzisiaj to wszystko. Ja żegnam się z Wami i zapraszam do kolejnych odcinków. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej!